Nazywam się Billy Lurk, choć niewielu pamięta to imię. Przez lata ukrywałam się. Byłam kapitanem statku o nazwie Groźna Wręga. Parałam się przemytem, paserstwem, może też zdradą, zależy kogo spytać. Nasze imiona zawsze pozostają w cieniu szeptów, które wokół nich krążą. Jeśli ukrywasz się przed światem wystarczająco długo, w końcu cię zapominają. I żyjesz samotnie z brzemieniem swoich decyzji. Ja jednak nie mogłam zapomnieć tego, który podniósł mnie z dna, Dauda, nożownika z Dunwall. Imię to wymawiali zrozpaczeni lub umierający. Imię zabójcy, który zgładził jedną cesarzową i uratował inną. Wstyd płonie w sercu przez długi czas. Gdy zdradziłam Dauda, pozwolił mi żyć. Porzuciłam Dunwall i własne imię. Przez lata zastanawiałam się, czy zasługuję na przebaczenie. Przez lata śmiałam się z siebie, że pragnę go bardziej od mordercy. Czasem litość tnie boleśniej niż nóż. Teraz wiem, że przebaczać trzeba nie tylko tym, którzy cię ranią, ale również i sobie. Wiem, że Daud jest w Karnace i zamierzam go znaleźć. Od tygodni co noc ten sam straszny sen. Uliczna bójka, moja martwa ręka leżąca w rynsztoku. Oko wyłupione mieczem członka Najwyższej Straży. A gdy się obudzę, czuję ból jeszcze przez długie godziny. Aż ciarki przechodzą. Zawsze przynosił mi nieco ukojenia. Ukradłaś go dla mnie, prawda, Deirdro? To wszystko, co mi po tobie pozostało. Kolejna pamiątka po dawnych czasach. Przynajmniej nadal jest ostry. Ten klub bokserski w łaźni Albarka to ostatni trop. Daud musi tam być.
Włamania, szpiegostwo, kradzież kieszonkowa. Daud nauczył mnie nie tylko zabijania. Dzięki temu na razie sobie poradzę. Szukam już długie miesiące. Wiem, że gdzieś tu jesteś, Daud. Ta stacja nie była używana od lat. Ukrycie groźnej wręgi nie było łatwe, ale na razie jest bezpieczna. Co możecie mi dziś powiedzieć, rynsztokowi przyjaciele?
Przyjaciółka słyszy. Jedna z nas, jedna z nas, ale brzydka i duża, ale przyjaciółka. Karmiła nas cały czas. Rzucała ziarenka i okruchy. Przyszły głośne hałasy, błysnął metal. Ciekła krew leje się po ziemi, nasza pierwsza uczta.
Dobra, stara łaźnia Albarka nie powinna być daleko.
Znasz rozkazy. Kapitan każe dowiedzieć się, co gang bezokich robi w Albarce.
Już ja wiem, co robi. Aż... Niemożliwe!
Nigdzie się nie... Teraz! No dawaj, słuchaj!
Słyszałam co nieco o bezokich. Sporo dziwnych rzeczy. I nic dobrego.
Staruszek Daw obnosi się nowym amuletem. Mówi, że pobudza flaki, przyspiesza krążenie krwi w żyłach, pozwala zachować spokój w walce.
Na oczy odmieńca. Daud. Zmuszają go do walki? Muszę go stamtąd wydostać.
Co? Nie wyglądasz na twardziela.
Nie wiem, kim jesteś, ale zostań na dole, o ile nie szukasz kłopotu.
Spójrz na siebie. Zamknięty w jamie jak pies. Czeka, aż jego właściciele rzucą mu amulet z kości.
To ustrojstwo musi ujarzmiać moce Dauda. Gdybym je wyłączyła, nic by go nie powstrzymało.
Potrzebujesz amuletów, mikstur albo innego wsparcia, jeśli chcesz dziś walczyć.
Cholera, nic ci nie jest, stary?
Coś ci się stało?
Co?
Za późno na ucieczkę! Nie pozwolę jej! Oj, wy... Amunicję! Wypcham sobie...
Zamknięte. Klucz musi mieć osoba, która rządzi tym cyrkiem.
Czy to...
Jest tam kto?
To znowu ty? Przestań się chować, larwo!
Może to po prostu wiatr.
Zostaje tu mnóstwo grosza.
Matka pokazała tym pożarem co i jak. Weźmiecie całość plazma na Morli po roku albo dwóch. Zobaczycie, jak po takim czasie wyglądają skrzydełka.
Zaraz. Pędzą to ze szczurów? Ech.
Znałam dzieciaka, który mówił, że dzięki amuletowi kule będą się od niego odbijać. Postrzelił się w brzuch. Zmarł dzień później.
Co to za zamieszanie? Uwaga! Intruz!
Dwadzieścia butelek dziś, dwanaście wczoraj. Wymęczony jestem strasznie, nie daję rady.
Tylko w klubie Spektor.
I zapasy się kończą.
Ciekawe, czy to prywatny lokal dla członków bezokich. Daud nigdy nie przegrał walki.
Daud!
Lerk. Nikt nie pozostał. Dobrze się sprawiłaś. Wiedziałem, że kiedyś mnie odszukasz.
Nie było łatwo cię znaleźć. Jak tu trafiłeś?
Porozmawiajmy gdzie indziej. Bezocy mają więcej tajemnic niż ci się wydaje.
Mam statek. Właściwie to wrak. Groźną wręgę. Jest przycumowana pod warsztatem naprawczym Akantila. Daud...
Nic nie mów, Billy. To, że tu teraz jesteś, wystarczy. Potrzebuję twojej pomocy.
Jak za dawnych czasów?
Tamte dni minęły. To coś większego. Nasza ostatnia robota.
Wchodzę w to. Kto jest celem?
Ten, kto odpowiada za wszystko. Kulty, czarną magię, znak na mojej dłoni. Zabijemy samego czarnookiego drania.
Co? Chcesz zabić odmieńca? Chcesz zabić Boga? W końcu znajduję dziada, a ten od razu rzuca mnie w wir jakichś okultystycznych porachunków. Daud wytłumaczy mi się na groźnej wrędze.
Dajcie się, szczury ściekowe!
Rozedrze się! Zaczynamy?
Zgaduję, że jeszcze ze trzy. Tak, jeszcze jakieś trzy godziny.
Hmm.
Gdy pierwszy raz zobaczyłam Dauda, byłam tylko zniszczonym dzieciakiem żyjącym na złość światu. Poderżnął bezszelestnie gardła trzem mężczyznom, zostawiając po sobie jedynie krew i śmierć. Nie wiem, na co liczyłam, gdy poszłam za nim tamtej nocy, ale zaufał mi i podzielił się ze mną swoją dziwną magią oraz czymś więcej. Umiejętnościami, czasem, a niekiedy także tajemnicami. Dziś nie jest już tym samym człowiekiem. To jego ostatnie dni. Nosi rany, które się nie zagoją i wyrzuty sumienia kłujące tak jak moje. Wiem, jak bardzo niszczą one dusze, ale znalazłam go. On zaś chce, bym pomogła mu odkupić grzechy całego życia, zabijając Boga. Kongregacja uczy nas, że odmieniec żeruje na słabości, że pustka jest źródłem zwątpienia, herezji i cierpień, że za wszystkie nasze problemy odpowiada odmieniec. Kto wie, może mają rację. Ten sam sen, moje ramię odcięte, mój oczodół pusty, piekący. Wciąż boli. Mam nadzieję, że to nie żaden omen.
Powiem ci coś o pustce, Billie Lurk. Dotyka ona zarówno umysłów śpiących, jak i konających. Czasem zaś sny przypominają ci tylko o tym, o czym chcesz zapomnieć.
Wiem, kim jesteś. Co tu robisz? Czego ode mnie chcesz?
To ludzie zazwyczaj chcą czegoś ode mnie.
Co to na pustkę?
Ale ty nie pragniesz mojego znaku, co, Billy? Oddam ci więc coś, co utraciłaś.
Co? Chwila, co ty? A! A!
Świat wokół ciebie został zraniony. Ty zaś nosisz po nim blizny. Nie będziesz już taka sama. Ciekawe, czy ci się spodoba.
Co on zrobił? Oczywiście teraz się pojawił. Szlag, szlag! Zabrał mi ramię, a moja twarz! Czy to ze względu na sny? Czy na Dauda?